Zdjęcie.
Nie pod kołem gdzie? Podnieś koło.
Nie no, to był wielki klucz.
No kurwa.
Przedłużaczem.
No tak, teraz klucz.
Kurwa, ale jaja.
To dobrze, że kurwa nie ma zimy, ja pierdolę.
No.
Ja sobie
A
Teraz
trzymam tej opony, bo...
Nie poka.
dopiero teraz będziemy mieli jazdę, bo to koło jest kurwa tak skrzywione, że jest tylko na dojazd. No.
jak będziemy 40
No to jest
Kręć,
jechać, to będzie
dojazd.
kręć.
dobrze.
Ale fajne ciepłe.
No.
Coś się chce chycić? Kurwa gorące. Ej, chyćcie się tu zobaczycie.
No kurwa, jak on jechał 80 kurwa na kapce, to jakie ma być kurwa koło?
Zajebiste jest,
<laughs>
Ja ciągnę ciepło.
Ale...
Ej, ja się nagrzeję do Myszkowa.
A to kurwa chcieliśmy się...
Ja się nagrzeję do Myszkowa dojdę, a wy tu marnicie, kurwa, no nie wiem jak.
Ale kurwa jaja.
Ale co jedzie i mówi, coś mi kurwa nie gra.
No bo kurwa nic sobie, weźcie spójrzcie na to, co tam się kurwa patrzy, zmieciona jest. Ale weźcie spójrzcie na to koło, zobaczcie, może tam kurwa coś byli.
Zobaczysz w domu. Nie ona jest.
Ej, kurwa ładnie.
Dobrze, że jest zapas.
Za łatwo.
No, jakby nie był to przejebane.
Jakby kurwa...
Dobrze, że jedno, tfu, tfu.
No, dobrze.
Pierdolę, jak będzie drugie, to będziesz za nie robił.